Garbisz się w martwym ciągu, a nie chcesz i chcesz mieć efektywne, silne oderwanie, to właśnie materiał dla Ciebie. Łapy nie ma. Są dwie przyczyny garbienia się. Pierwsza to jest to, co już nieraz mówiłem, to znaczy ściągacie łopatki, przybieracie pozycję i zaraz ściągacie łopatki. Zobaczcie, co się dzieje. Co powinniście zrobić? Zrozumieć, że łopatki i kręgosłup to są dwie inne sprawy. Mianowicie, możesz wyciągnąć łopatki i się też nie garbić. Tak? Czyli mamy teraz protrakcję, mam klatkę wypiętą. I tak właśnie zrób, czyli rozciągnij sobie tutaj ramiona maksymalnie i mostek do góry. I wtedy utrzymuj tą pozycję, utrzymuj tą pozycję, utrzymuj tą pozycję. To jest pierwsza kwestia. Czy teraz mam rozciągnięte barki, czy tam łopatki? Jeśli bym tego nie miał, to podczas oderwania one będą uciekać na zewnątrz i będę się garbił w taki właśnie sposób. Zostaw łapkę w górę, liczę na 1500, to wtedy zrobimy taką serię poprawiania słabych elementów danego ruchu, ćwiczenia. Łapy nie ma. Kolejna kwestia to nie zabranie luzów ze sztangi. O co chodzi? Mamy tutaj 20 kg i zobacz to. Wezmę to dynamicznie z dołu. O, i wychodzi to z opóźnieniem, tak? A jak powinno być? Mam zabrać te wszystkie luzy. Czuję, że to wszystko jest napięte i prawie się podnosi i wtedy dopiero daję siłę. I tak powinno być w martwym ciągu. Czyli w momencie, kiedy złapiesz wszystkie luzy stąd, powinieneś ciągnąć. Jak to zrobić? W prosty sposób. Znowu te ręce masz naciągnięte maksymalnie, rozciągnięte i w tym momencie robisz mocny wdech. I co robisz? Zabierasz luzy. W jaki sposób? Wyciągasz pozycję do góry. W tym momencie sztanga się napina. Słychać takie kliknięcie w sztandze i trzymając te powietrze, szukasz optymalnej pozycji biodra i teraz push, nogami mocno pracujesz. Nie jest to łatwe, potrzeba się tego nauczyć. Najlepiej na małym obciążeniu i z każdą serią sobie to powtarzać. Albo na sucho. W jaki sposób? Już pokazuję. Wykorzystaj kijek, to jest z miotły, bądź rurkę PCV. I masz takie stanowisko, czyli masz belki u góry i mając w tym miejscu, zobacz, łapię sztangę w taki sposób jak ze sztangą. Czy sztangę łapię <laughs> kijek tak jak ze sztangą. I co robię? Szukam tej pozycji naciągniętej z rękami w taki sposób. Robię mocny wdech i naciągam ten kijek. Zobaczcie, naciągam ten kijek, już jest taki łuk, pojawił się. I w tym momencie próbuję ten łuk utrzymać i wdech i szukam prawidłowego ustawienia bioder. I w tym momencie dopiero ciągnę. I tak to powinno wyglądać. Jeśli materiał Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę. No i reklama, kod KFD, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższy kurs Akademii KFD. A, koszulka, łapy nie ma w sklepie KFD. I łapy nie ma.